O korekcji wad wzroku soczewkami fakijnymi, leczeniu chorób plamki, retinoterapii cukrzycowej czy leczeniu chorób siatkówki rozmawiano podczas drugiego spotkania Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich na Dolnym Śląsku. Podczas spotkania w Starej Kopalni rozmawiano również o najnowszych osiągnięciach medycyny z zakresu okulistyki.
Spotykamy się w gronie zarówno lekarzy pracujących w oddziałach, jak i lekarzy AOS-ów, optometrystów. Rozmawiamy o najnowszych osiągnięciach okulistyki i bieżących problemach dotyczących naszych pacjentów.
Po cieszącej się dużym zainteresowaniem pierwszej edycji podczas tegorocznego spotkania rozmawiano m.in. o korekcji wad wzroku soczewkami fakijnymi, wykład profesora Marka Rękasa, leczeniu suchego oka w przebiegu chorób autoimmunologicznych, wykład dr Joanny Przeździeckiej-Dołyk, leczeniu chorób plamki i retinopatii cukrzycowej, wykład profesora Roberta Rejdaka, czy leczeniu chorób siatkówki, wykład dr Ewy Fluder.
Okulistyka w tym zakresie poprawiania wad wzroku w Polsce obejmuje chirurgię refrakcyjną, jak i chirurgię wewnątrzgałkową, czyli możemy wymienić soczewkę w środku w gałce ocznej i osiągnąć taką wadę wzroku, jaką chcemy uzyskać. Na przykład za pomocą soczewek wieloogniskowych, za pomocą soczewek fakijnych, o czym dzisiaj rozmawialiśmy w trakcie drugiego spotkania Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich w Wałbrzychu. Tego typu rozwiązania pozwalają ludziom, którzy mają wysokie wady, wady średnie wzroku w zakresie krótkowzroczności czy nadwzroczności, pozbyć się na stałe korekcji, czyli poprawić im jakość życia.
Podczas spotkania poruszano m.in. temat nowych terapii w chorobach plamki.
Mamy w tej chwili do dyspozycji programy lekowe w Polsce, programy lekowe w leczeniu chorób plamki takich jak starcze zwyrodnienie plamki oraz cukrzycowy obrzęk plamki i stąd nowe terapie, nowe leki, a także nowe strategie diagnostyczne takie jak telemedycyna. To są kierunki, które w tej chwili wytyczają nowe niejako horyzonty w tym obszarze.
Podczas spotkania rozmawiano m.in. o nowych preparatach i nowym podejściu diagnostycznym.
Oglądaliśmy również szereg przypadków klinicznych, czyli takie już sytuacje z życia wzięte, zarówno problemy diagnostyczne, jak i możliwości terapii w oparciu o te nowe leki.
Na jakim poziomie jest polska okulistyka?
Oceniamy tutaj, że polska okulistyka prezentuje światowy poziom. Ja bezpośrednio wróciłem do Wałbrzycha i do Polski Z Włoch, gdzie byłem na dwóch kongresach i w zasadzie porównując standardy, w pewnych obszarach nawet my Polacy możemy być dumni, że wyprzedzamy Europę. Tu chciałbym podkreślić właśnie programy lekowe w leczeniu schorzeń plamki, refundacja, w zasadzie brak limitów, chirurgia jednego dnia. To są standardy, które w tej chwili nas wyróżniają w Europie i to w tej Europie Zachodniej.
Jak często się badać?
Oczywiście pamiętajmy, że taka kontrola nawet bez jakichś objawów chorobowych raz do roku po 40 roku życia czy dalej z upływem lat może nam pozwolić na zatrzymanie wielu schorzeń na wczesnych etapach. Szczególnie tutaj mam na myśli choroby, które mogą prowadzić do nieodwracalnej ślepoty, takie jak właśnie schorzenia plamki żółtej, jak wolno, ale stale postępująca jaskra. Także pamiętajmy, że takie schorzenia jak zaćma są w tej chwili całkowicie wyleczalne.
Jak podkreśla profesor Robert Rejdak, kontrola po 40 roku życia powinna być przeprowadzona raz w roku. Kontrola może pozwolić lekarzom w zatrzymaniu wielu schorzeń na wczesnych etapach.